I to jest tak, posłuchaj Edzio, jebana fajo, możesz mnie cmoknąć wysunięte jajo. I to jest tak, tak to pierdolnie, nie mogę cię słuchać nawet na bombie.
Yo! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, yo, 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 yo. Fajne premade o TikToku, mogę polecieć. Masz coś po ojcu, obydwoje spisujecie. Ręce do góry, szkoda, że tak rzetelnie się nie przygotował do matury.
Yo, sprawdź ziom, usuń literkę, twoja była to szom. I to jest... Yo, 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 yo. I to jest tak, niszczę teraz szmaty. Mój stary na komendzie cię już spisał na straty.
Yo! To jest Freeze! Mam więcej powodów! Freeze cię zatrudnił do testowania lodów! Yo, ja gram na bity, a ty w trąbę dostałeś od całej ekipy!
Yo, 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 yo. Edzio, dzisiaj musisz przegrać bez kitu, bo Drake na ciebie postawił nawet kliko. Sprawdzaj ziomal, przepierdolisz jak w ręku McGregora.
Yo, yo! Drake na mnie skumaj człowieniu, a ty przeproś, że spieprzyłeś kupon Kaniowskiemu! Jadę srogo Kaniowskiemu i tym wszystkim osobom!